Jak studia?
Super, ekstra, podoba mi się, słuchaj, daję radę, także to najważniejsze. Nigdy nie byłam dobra z chemii, a teraz naprawdę stwierdzam, że ja ogarniam chemię. Pierwszy raz w życiu zrozumiałam chemię, ogarniam, robię samo zadania i lubię to. Uczę się gdzieś tam systematycznie, żeby później właśnie nie płakać, nie siedzieć i w pracy.
Kiedy ty się uczysz?
No naprawdę, ja siedzę w pracy i się uczę. I gdzieś tam, wiesz, nie chcę płakać później, że nie daję rady.
Powinnaś być za to nie, że ja się wywyższam, ale też powinnaś być za to wdzięczna mi, że tak naprawdę ja ci daję pole do popisu, że nie martwisz się niczym.
W czasie zajęć Beaty na studiach opieką nad córką i domem zajmuje się Marcel.
Ostatnio miałam już zajęcia praktyczne, pierwszą pomoc, także jak coś wam się stanie, to pomogę.
No to pokaż, Betty, ja będę twoim manekinem. Niech mnie pani ratuje. No szybko, bo już nie mam tlenu. Szybko.
No i teraz robi się tak.
Pomoże mi pani.
To tak się robi, uściski. A później tak o.
Na tym Beata w kosmetologii nie zarobi, ale już za tę wiedzę studentka zapłaciła 800 zł czesnego miesięcznie.
Bo buzię musisz mieć otwartą. I dalej uściski.
No i co to? <laughs> I co to było?
I tak.
Boże, nie chciałbym, żeby taka...
A jakby ktoś umiera, ja bym przecież nie dotykała ustami obcej osoby.
Nie chciałbym, żeby taka studentka mi robiła naprawdę sztuczne oddychanie, obojętnie jakby wyglądała.
Ja bym nie robiła nikogo sztucznego oddychania.
Pierwszy rok studiów. Uczy się. Ja Betty idę.
Na zakupy?
Tak.
Dobra.